Serdecznie witam. No i jak u was to tam słychać? Bo u nas wszystko w porządku. Pogoda dość chłodnawa, ale może i dobrze, bo trochę deszczyk pada, a tego deszczu naprawdę trzeba. No nic. Jak widzicie, jestem znowu na dworcu w Cyriaku. O, pełno Cyriakowian ze mną chce pogadać chyba, no nie? Te ludki są bardzo ciekawe. Nie wiem czemu, ale tak to już z nimi jest. Co chciałem powiedzieć? Zrobiłem to, co mówiłem, to znaczy dotarłem do morza i zrobiłem tutaj wjazd pod tą górę i prosto na morze. I wyszło mi to całkiem nieźle. Tam zbudowałem taki pałacyk, który nazwałem Helaida. Może tam jeszcze, ale to opowiem, jak dojedziemy, to pokażę, jak to wygląda i tak dalej. Troszkę opowiem, tu już sobie wagonik przygotowałem. Hop, skakujemy. Ojej, tu całą delegację mam, odprowadzają mnie. O, a w tym tunelu dość sporo villagerów jest. Czasami chodzą jak nie wiem co. O, proszę, nie mówiłem? Ile już tu czterech jest. Czasami jeszcze więcej. Nie wiem, co oni tu szukają. Nie zamierzam im na razie tu pomagać. Chyba że tam będzie dużo ich, to wtedy coś może pomyślimy. No, droga kawałek przez pustynię i zaraz będzie brzeg morza. Ale najpierw widok na Helaidę. O, to już zaraz nie moment. O, proszę. To jest ten mój pałacyk Helaida nazwałem. Miały być wieżyczki, ale <laughs> zrobiłem numer stulecia. To znaczy się nie numer stulecia, bo to już tworzyłem w Cyriakowie takie rzeczy, a tutaj już od razu zrobiłem takie coś, to zresztą też pokażę taką plantację wszystkiego na górze, żeby mi villagerzy nie wchodzili w paradę, tak bym powiedział. O, a tu kiedyś chyba zbuduję taki dworzec. Też na tym podstawie tu trochę poszerzę. I takie coś zabudowanie, jakiś dworzec, na razie jest prowizorka. Tak wygląda ten zameczek, pałacyk Helaida. O, na takich nogach.
I tak wygląda w środku. Jeszcze nic nie urządzone, ale łóżeczko już jest. Jak trzeba się przespać, to hop do łóżka. W każdym pokoiku jest jakieś łóżeczko, żebym nie musiał latać dużo. A tu jest wyjście na morze. O! Tu jest wyjście na morze. Teraz tutaj będzie jakiś port, mini port, no nie wiem, jak to minecraftowy port ma wyglądać, nie? No ale coś stworzę, żeby stąd trochę przygód morskich przeżyć. Prawdę mówiąc, to nawet porządnie łódką pływać nie umiem. No ale trzeba się w końcu nauczyć, nie? Tutaj też trochę korale rosną, nie wiem jak tam dalej, ale trochę są. Może gdzieś znajdę porządne miejsce z koralowcami, no nie? Może jakiś, no chciałbym świątynię znaleźć, ale tu nigdzie nie widziałem świątyni. Ale jak się będę wypuszczał, to w końcu znajdę, no nie? Gorzej jak nie będę się wypuszczał w morze, to nie znajdę świątyni morskiej, no nie? A tutaj jest, teraz idziemy z powrotem do góry i jeszcze do góry. Tu jest salon, wielki salon. Jeszcze nie wiem, co tu zrobię. Musiałem nastawiać tych świeczek od metra, ponieważ już tu się mi zaczęły mnożyć typu zombie czy inne rzeczy, kurna, jakby się chłopak bombowy tutaj zespawnował, no to by mi nabroił. I co ja bym wtedy zrobił? No nic, naprawiał, no nie? I tak to wygląda. Tu już trochę skrzyń żem naładował. O, tak. Tu od razu włożę, bo sobie przyniosłem trochę mięska świeżego, żeby odpowiednio mieć. O, tutaj nawet odłożę sobie to, bo tu miałem. O, tutaj też odłożę. Aha, kurek chciałem trochę namnożyć. Co jeszcze chciałem tu pokazać? Aha, widzicie? Tutaj taki kanał, to jest wyjście na dach. A to jest obłożone, jak tu widzicie, trapdory, drzwi, no albo zapadnie po naszemu, nie? Słyszałem trapdory, określenie, myślę, że to też jest prawidłowe z angielskiego, ale o. I co się okazało? Że do rusztowań bardzo łatwo te zapadnie się montuje. O proszę, o widzicie? To jest wszystko do rusztowań założone. A drzwi potrzebują tylko ten blok i nic więcej. I je można też założyć. O i proszę, i mogę sobie wejść do góry, wyjść. A tu plantacja na cały gwizdek. No nie? Mnóstwo tego.
Zrobiłem, ponieważ myślę, że tu założę kiedyś wioskę. Bo ja bez tych mruczących stworków jakoś sobie nie wyobrażam Minecrafta. O, tak. I teraz zejdziemy na dół. To już mniej więcej pokazałem. O, i tutaj teraz mogę sobie zejść na dół. Też są schodki na dół. Tu już założyłem, o, chciałem więcej kurek mieć tu, ale na wolności. Ja sobie pozbierałem jajka i mam. Zobaczymy, ile mnie kurek się wymnoży, gdy roztrzaskam te jajka. Będzie coś kurek? To później? Nie ma. Nie ma. Nie ma. O, jest! I już jest druga kurka. Nie ma? Nie ma? Nie ma? No, coś mam pecha. O, jest następna. To już są trzy. A one będą chodzić sobie luzem. O, cztery. Super. 5. No, nie ma jeszcze? Jeszcze jedna. No, nie ma. O kurczę, pecha mam. I jeszcze jedną. Nie ma? O, jest. No, to już dobrze. Jest. No nie ma. Wystarczająco. Już teraz coś lepiej to będzie wyglądać, no nie? Tu już mam swoje krówki, owieczki. Bawełny to mi dużo trzeba. Ja żem w Cyriaku trochę oszczy te wszystkie rzeczy. O, już mam skóry na obrazy i inne rzeczy. Wełny, ale nazbierałem. Tu jeszcze to zbieram trochę wełny, no nie? O, tak. Pozbieramy. Tak, i jest. I jeszcze jedna. Ojej, to już się ciemno robi. A ja jeszcze chciałem je rozmnożyć. Nie wziąłem. No nie, no jak nie wziąłem, to nie. Idziemy do zamku. Niestety.
Jak się nie udało, no to trudno się mówi. Idziemy. Może na górę tam przy okazji od razu po przespaniu sobie posortuję te rzeczy, no nie? Tam też mam łóżeczko jedno. Bo tu drzwi nie ma, ale to żaden nie powinien wejść, nie? O, idziemy spać. Dobrej nocy. O, i poranek nas powitał. Tu mam właśnie te wszystkie moje skarby. Tu wełny też mam. O, jest, jest. No, trochę wełny już mam. Mogę dalej robić. Aha, opowiedziałem o tym moim pomyśle. Myślę, że znawcy tematu to dla nich żadna nowość, ale co niektórzy może nie wiedzieli, że tak można sobie ładnie zrobić to. Bo mnie to się podoba. A teraz druga sprawa. To, co tu widzicie, to niebieskie czy zielone, to jest terakota. Zebrana w biomie Mesa tymi kolorowymi terakotami. Jak to się uzyskuje? Taką terakotę bardzo łatwo idzie farbować przy pomocy farby. O, na przykład ja tutaj może coś pokażę, nie? Bo tu skarby mam, gdzieś fioletową miałem. O, fioletową. I teraz gdzieś trochę jakieś będę miał. Tu chyba powinna być gdzieś jakaś terakota. Bo chciałem pokazać, a nie mam terakoty. To będzie może w piasku. O, tu jest. Będzie. O, mam 10 terakot. I teraz bym chciał pomalować. O, fioletowa. O, i jest. Proszę. 8 fioletowych terakot. Czyli tak jak wełnę, tak terakotę idzie farbować. Nie wiem, ale jeszcze jest takie coś jak cement. Nigdy tym się nie zajmowałem. Muszę się zajmować, bo to i proszek cementowy, i jakieś bloki cementowe idzie tworzyć. Czy ktoś może coś by dopowiedział, jak to się robi takie rzeczy? Bo ja nigdy nie próbowałem. Ale kiedyś spróbuję, jak mi będzie potrzeba. Oczywiście, bo to jak mi nie potrzeba, to ja nie robię. No bo po co? O, i mam 8 fioletowych terakot.
Można pięknie to robić, jak się chce. Ale to trzeba mieć trochę talentu. A mi tego talentu no niestety brakuje. Nie no, tutaj nie było terakoty. Tu chciałem farbę tylko włożyć, a tą terakotę tu. A tu do skarbów to już też włożyć. Te smyczki niech też tu będą. O co tam chodzi? No nie? O! No i tak. Pokazałem. Następnym razem będę tu rozbudowywał. Nie wiem, czy już będzie wioska, czy nie, ale myślę, że może już powstanie. I tu bym chciał zrobić, tak jak mówiłem, jakiś mini port jachtowy, czy co tam, no nie wiem. Jeszcze nie zdecydowałem się dokładnie, jak to ma wyglądać. W każdym bądź razie początek jest. I na pewno będę trochę próbował przygód morskich przeżyć. A co z tego będzie? Nie wiem. O, znowu jest. Czego on tak zawsze chętnie, ja tam do niego pójdę, bo może ma farby. Ja z reguły od handlarza te farby kupuję. Z wieśniakami handluję, mam szmaragdy, a z nim wszystko prze tego, o. Znowu się topi. Chłopie. Czego ty się topisz? Aha. O, karmazynowy barwnik. No to daj. Jest. O, on już wie, że ja lubię karmazynowe. O, 48, super. No. Pięknie, dzięki. I już mam więcej do malowania. No nie? I tak to wygląda. No i nic. I na tym, w tym momencie będę to kończył wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Może już tu wioska powstanie. Może już będą pierwsze rejsy. Nie wiem, na ile czas mi pozwoli. No, do zobaczenia. To jeszcze nie koniec. Niedawno byliśmy w Myśliborze, to jest niedaleko Jawora. Tam jest wąwóz myśliborski, to jest krajobraz Chełmy. Jest to bardzo piękna okolica, gdzie bardzo fajnie idzie wypocząć, pospacerować, zrelaksować się.
I o, jest tam taka na przykład słoneczna łąka, gdzie idzie nawet ognisko sobie rozpalić. Naprawdę idzie wypocząć i bardzo lubimy tam jeździć. O, proszę, nawet ptaszki gniazdo zrobiły w wiatach, które są po drodze, żeby sobie wypocząć, dajmy na to. To znaczy, że mało ludzi tam było. Zdjęcia są nie tylko z tego okresu, ale parę dorzuciłem z jesiennych. A teraz ciekawostka. Żona mi robi zdjęcia, proszę.
Ty, ja chyba kamerę puściłam.
Pokaż.
Tak, nagrywa się. Pomachaj. Ha, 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 ha. Ale ładny jesteś. <laughs> Źle to.
Zrób zdjęcie.
Ale ja nie wiem jak, poczekaj.
No tam na zdjęcie, na tej, najpierw musisz nacisnąć na tych napisach.
Ja nie widzę żadnych napisów.